Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku sześćdziesiątym pierwszym z cyklu Moje ulubione miejsca w Biblii. Chciałbym, abyśmy dziś przyjrzeli się nieco postaci biblijnej. Jest to mianowicie postać wojownika, zdobywcy, odważnego i pełnego wiary człowieka, a mianowicie Kaleba. Jeśli już troszeczkę znacie Biblię, a jeśli nie, to zapraszam Was do tej właśnie lektury. Możecie znaleźć w niej historię wysłania dwunastu zwiadowców przez Mojżesza do ziemi obiecanej Kanaanu. Spośród tych dwunastu zwiadowców dziesięciu całkowicie straciło wiarę, natomiast dwóch zachowało się wyjątkowo odważnie. Byli to ludzie silni, pełni wiary, wizji i też bardzo, bardzo waleczni i odważni. Pan Bóg powiedział, że był w tych dwóch zupełnie inny duch. Jaki to był duch? Jeśli chcecie się o nim dowiedzieć nieco więcej, o jego charakterze, zapraszam, posłuchajcie. I Mojżesz przysiągł tego dnia: ziemia, po której stąpała twoja noga, należeć będzie do ciebie i do twoich synów jako dziedzictwa na wieki, ponieważ opowiadałeś się bez reszty za Panem, moim Bogiem. Jozue i Kaleb byli innego ducha. Ale jakiego byli ducha? Oczywiście ducha Bożego. Ale jaki był ten duch? Duch niezłomny, duch waleczny, duch odważny, duch pełen wiary i zaufania do Boga w to, że Boże obietnice są prawdziwe i cokolwiek On obiecał, ma moc dotrzymać słowa. A sam Kaleb to wojownik odważny, niczym gladiator, wrażliwy, tak jak Dawid, a posłuszny, tak jak na przykład Mojżesz. Tych dwóch wspomnianych zwiadowców, w tym Kaleb, wierzyli całkowicie, bez reszty, w Boże zwycięstwo. Byli wręcz do tego przekonani i namawiali wszystkich dookoła, aby się nie poddawali, aby ufali Panu i zagrzewali ich serca do walki. A ci bojaźliwi? Ci bojaźliwi, mam wrażenie, że widzieli tylko swoje słabości. Nie dostrzegali w tym wszystkim mocy sprawczej samego Boga. Nie było tutaj w ich postawie żadnego zaufania, tylko pierzchli, uciekli i nie mieli zamiaru porywać się na zdobywanie obiecanej ziemi. Czasem mam wrażenie, że tacy ludzie tylko zniechęcają innych, widzą wszystko w czarnych kolorach. Ludzie, którzy są nie tylko bojaźliwi, ale uprawiają jeszcze takie życiowe czarnowictwo. Z pewnością sami robią sobie krzywdę, ponieważ nie doświadczają Bożych obietnic z powodu własnej niewiary. A dodatkowo krytykują innych, zniechęcają i buntują się na potęgę. Z historii biblijnej dowiadujemy się, że tych owych dziesięciu nie weszło do ziemi obiecanej. Natomiast tymi, którzy weszli, było tych dwóch, czyli Jozue I właśnie Kaleb, o którym dzisiaj rozmawiamy. A zatem jeśli czasem brakuje tobie odwagi, spójrz właśnie na Pana Boga, który daje odwagę do zwycięstwa, który zaprawia twoje ręce do walki, który rozjaśnia wszelkie ciemności. Boga, w którego zaufasz i do Niego się zwrócisz o zwycięstwo z pełną wiarą. Możesz oczekiwać Jego zaangażowania, tego, że to Bóg będzie walczył za ciebie, a ty staniesz się narzędziem w Jego ręku i to dzięki Niemu odnajdziesz, zobaczysz najróżniejsze rozwiązania. Jeśli już ujrzysz boskie rozwiązania, jeśli zostaniesz przez Pana Boga oświecony przez wiarę, skocz do ziemi obiecanej i odbierz wszystko to, co zostało dla ciebie tam przygotowane. Kaleb miał ducha, który nie był duchem przegranym. On miał ducha, który nie pozwolił się zniewolić. Miał ducha, który zwyciężał. To dzięki temu duchowi mógł porywać się na bastiony, które po ludzku wydawałyby się nie do zdobycia, a takimi była ziemia Kanaan, gdzie było przecież wielu olbrzymów, ludzie mordowali jedni drugich. A Pan Bóg nazwał tą ziemię krainą mlekiem i miodem płynącą, a przede wszystkim ziemią, która była przeznaczona właśnie dla narodu wybranego. Takim bastionem było również miasto Jerycho, które dzięki wierze i zaufaniu w Boży plan całkowicie padło. Na tę wieść lud oburzył się na Mojżesza, także Kaleb zaczął uciszać niezadowolonych. Najedziemy tę ziemię odważnie, przekonywał, i zdobędziemy ją. Na pewno zdołamy ją zdobyć. Odwaga i wiara to są niezwykłe cechy. Warto naśladować takich ludzi jak Kaleb. Z pewnością mamy takich ludzi dookoła siebie. Są to ludzie, którzy potrafią wywalczyć zwycięstwo nie tylko dla siebie, ale również dla innych, którzy są wokoło nich. Nie tylko ich serce pała gorliwością dla Boga, gorliwością o mój dom, jak mówił Jezus, gorliwość o Twój dom, Panie, pożera mnie. Taki entuzjazm, taka wiara i odwaga, taka, żeby zdobywać rzeczy nowe, jeszcze przez nikogo nawet nie odkryte. A ziemia obiecana była przepiękna, kraina mlekiem i miodem płynąca, ziemia, która rodziła przecudne owoce, winogrona tak wielkie, że dwóch musiało je nosić na kijach, ponieważ jeden nie mógł jednego grona udźwignąć. No i widzimy, że to właśnie Kaleb wygrał, że to właśnie Jozue wygrał. Jozue mógł wejść do ziemi obiecanej i przewodził całemu narodowi. Dzięki niemu rozdzieliły się, podobnie jak przed Mojżeszem, Morze Czerwone.
To przed Jozuem rozdzieliły się rzeki Jordanu i mógł przeprowadzić cały naród na drugą stronę. Sam Pan Jezus mówił do swoich uczniów: nie bój się, tylko wierz. Również jego uczniowie, nauczeni przez swojego mistrza, mówili: trzeba bardziej ufać Bogu niż ludziom. Podobno w samej Biblii słowo nie lękaj się użyte jest trzysta sześćdziesiąt pięć razy. W sam raz, na każdy dzień. Ja osobiście myślę, że oprócz tych walecznych cech, które znajdujemy w bohaterze dzisiejszego mojego rozmyślania, możemy znaleźć też wierność, możemy też znaleźć miłość do Boga, możemy też znaleźć dbałość nie tylko o siebie samego, ale również o innych. I to właśnie Kaleb otrzymał obiecaną przez Boga nagrodę, a tą nagrodą był Hebron, który znajdował się właśnie w ziemi obiecanej. A oto Pan do teraz zachowywał mnie przy życiu, tak zresztą jak zapowiedział, przez całe te czterdzieści pięć lat, od czasu, gdy wypowiedział swe słowo do Mojżesza w czasie wędrówki Izraela po pustyni. Obecnie mam osiemdziesiąt pięć lat, wciąż jednak jestem tak mocny jak wtedy, kiedy wysłał mnie Mojżesz. Siła, którą miałem wówczas, nie opuściła mnie do dziś. Nadal potrafię walczyć i doglądać swoich spraw. Kochani, co za przepiękne świadectwo. Świadectwo człowieka, który miał już na karku osiemdziesiąt pięć lat, a jeszcze cały czas był tak mocny, cały czas miał trzeźwą głowę i potrafił doglądać swoich spraw. Cały czas był gotów do kolejnych walk. Cały czas miał dość siły, tak jak kiedyś, kiedy był dużo, dużo młodszy. To jest też nadzieja dla osób, które są młode, aby uczyć się wierności Bogu, a dla osób nieco starszych, aby uczyć się wdzięczności i pokładania nadziei w Bogu, który jest naszą siłą i naszą mocą. A zatem podsumowując, czego jeszcze możemy się nauczyć o tej niezwykłej, szlachetnej postaci? Możemy usłyszeć o tym, że Kaleb bez zastrzeżeń poszedł za Panem swoim Bogiem. Słuchajcie, jak strzała lecąca prosto do celu. Opowiadał się też po stronie Boga bez reszty, czyli mówiąc naszym językiem, poszedł za Bogiem na maksa. Bóg w zamian dawał Kalebowi zdrowie i siłę. Przez cały ten okres, kiedy podążał z Mojżeszem i Jozuem poprzez pustynię, miał się dobrze, wytrwał i pozostawał cały czas silny i gotowy do dalszych bojów. Zachował w tym wszystkim zdrową głowę i potrafił, jak wspomniałem wcześniej, ogarniać wszystkie sprawy. Rzadko możemy mieć do czynienia z tak fantastycznymi osobami, ale możemy szukać ludzi niezłomnych, ludzi inspirujących, ludzi pełnych wizji, ale też i odwagi, którą posiadają, aby tą wizję wypełnić. Uczmy się od takich osób, czytajmy o nich, rozmawiajmy i naśladujmy. Niech postać Kaleba pozostanie w naszych sercach i w naszych myślach, dlatego zachęcam, abyście poczytali nieco więcej o nim, zajrzeli do Biblii, ponieważ z tych lekcji można wyciągnąć dla siebie bardzo wiele cennych wniosków. Mnie osobiście historie związane z postacią Kaleba uczą zaufania Bogu, uczą wiary i odwagi, by sięgać po więcej, aby brać to wszystko, co Pan Bóg przyobiecał i pozostawił nam, aby nasze życie było lepsze, abyśmy byli zbawieni, abyśmy mogli podążać za Bogiem i co więcej, doświadczać wszystkiego, czego Bóg nam obiecał. Bo przecież nowe życie w Jezusie Chrystusie to jest ta nasza ziemia obiecana. To jest to miejsce, do którego Bóg nas prowadzi. Prowadzi nas do samego Boga, prowadzi nas do nieba, a chce, żeby przez ten czas nasze życie było szczęśliwe, wolne od grzechu, radosne i też poukładane, oczywiście według Bożych wartości i tego, co tak naprawdę przynosi nam zdrowie i dzięki czemu funkcjonujemy normalnie. Także Pan Bóg ofiaruje nam w swoich obietnicach najróżniejsze dobre rzeczy, a naszym zadaniem jest z odwagą i przez wiarę je wszystkie wziąć. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam Was jak zawsze do subskrybowania naszego kanału. Bądźcie z nami, wciśnijcie dzwoneczek, aby otrzymywać regularnie powiadomienia o nowych odcinkach wideo. Trzymajcie się ciepło. Cześć!